W czasach, gdy mapy nie istniały, Egipcjanie posługiwali się technologią, która mogłaby zaskoczyć współczesnych. Czy starożytni wynaleźli coś na wzór G P S-u? Sprawdźmy to. Egipcjanie byli mistrzami astronomii. Używali gwiazd, takich jak Syriusz, aby orientować się w terenie, a wędrówki Nilu planowali, obserwując jego wylewy. Tworzyli też pierwsze mapy na papirusie, które pokazywały trasy handlowe i święte miejsca. Czy wiesz, że starożytni żeglarze egipscy używali gwiazd i słońca, aby wyznaczać swoje położenie? A ich dokładność była tak wielka, że do dziś niektóre techniki są stosowane w nawigacji. Jak myślisz, jak poradzilibyśmy sobie bez współczesnych G P S-ów? Napisz w komentarzu. Zapraszamy na nasz kanał YouTube Sekrety Historii, Opowieści, aby dowiedzieć się więcej o fascynujących technologiach starożytnych cywilizacji. Subskrybuj i dołącz do odkrywców historii.